Basket Hills, tak, wjeżdżam ci na rejon. Truje się kleją, nawet tablice się telepią, bo każdy z ziomali te taki wali. Kiedy to się to pali się, to jedynie wygrana tu, gasi to.
E, witamy serdecznie w kolejnej odsłonie z rogu boiska. Przed Państwem e, Paweł Sewera, pseudonim Serek, speaker jeden, jedyny niezastąpiony. Paweł, powiedz, e, jak obecny sezon oceniasz? Co według Ciebie było największym zaskoczeniem? Co Ci się najbardziej podobało?
A zaskoczenie? Może zacznijmy od zaskoczenia. Ehm, chyba nie było. Wydaje mi się, że, że zespół był na tyle mocny, że e, faktycznie mógł sobie poradzić e, w tych playoffach. No niestety Warszawa okazała się faktycznie za mocna. E, to, co mi się najbardziej podobało, e, no to na pewno doping. E, atmosfera była rewelacyjna i w sumie z kim bym nie rozmawiał, niezależnie od tego, czy są to trenerzy e, drużyn przeciwnych, czy są to sędziowie, komisarzowie, e, wszyscy są zachwyceni, e, naprawdę kibice rewelacja. E, no i wszystko to fajnie gra. Grzesiek, Grzesiek, zarówno ty, Krzysztofie, bardzo fajnie to wszystko przygotowywaliście, wszystko się fajnie dopełnia. No i reasumując generalnie cały sezon, naprawdę chce się tu przychodzić. Tak jak mówię, nie, nie, nie patrzy się na to już pod kątem, naprawdę wierzcie mi, jakichkolwiek pieniędzy, naprawdę jest to fajny event, warto tu przyjść, zabawa jest świetna, nigdy nie jest to zmarnowany czas.
Jasne. E, doping to też oczywiście speaker. Czy w przyszłym sezonie możemy się spodziewać jakichś ciekawych nowych wrzutek?
No, myślę, że coś możemy wymyślić. Wiadomo, że to wszystko jest zawsze w ramach jakiejś tam konsultacji z ekipą e, rządzącą, czyli tutaj z Krzysztofem po drugiej stronie kamery. E, myślę, że jest na to szansa, e, coś wymyślimy, coś z tego będzie.
Postaramy się Państwa zaskoczyć. Dzięki wielkie, Paweł.
Dzięki.
Do zobaczenia w przyszłym sezonie.
Do zobaczenia.
Wjeżdża ci na rejon, truje się kleją, nawet tablice się telepią, bo każdy z ziomali te danki wali. Kiedy to się to pali się, to jedynie wygrana tu, gasi to. Basket Hills, tak, wjeżdża ci na rejon. Truje